Bitcoin broni się przed osiągnięciem ATH. Cześć, z tej strony mr Hide. Mamy poniedziałek, 19 maja i dzisiaj omówimy sobie bieżącą sytuację na Bitcoinie, Ethereum oraz innych kryptowalutach. Zapraszam do odcinka. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Cyk, rameczka nam znika. Słuchajcie, no troszeczkę się zdziwiłem, szczerze mówiąc, bo wczoraj wieczorem dobiliśmy tutaj pięknie do AT, no praktycznie do ATH można powiedzieć, tak? Dobiliśmy tutaj do tej płynności 107, nawet jak sobie przybliżymy i widać to gołym okiem, 107 zostało wzięte. I tak chyba nawet co do 50 dolarów więcej, więc wzięte ewidentnie. I to, co nagrałem na ostatnim materiale, że ATH no, jest niemal formalnością, tak? No, zakładając, że no i tutaj tak właśnie. Zakładając, że ATH jest po świecy, no to faktycznie my do tego ATH dobiliśmy. Zakładając, że jest po knocie, a powinno być po knocie, bo liczy się knot akurat w tym wypadku, no to generalnie nie dobiliśmy, bo to było na poziomie 109 w styczniu. I teraz najgorzej to wygląda pod tym względem, że my dobiliśmy do tego ATH i zostaliśmy brutalnie, brutalnie odrzuceni o 4000, ponad 4000 w dół. Widać, ten bitek już nie ma mocy. Co ciekawe, my rośniemy chyba szósty tydzień z rzędu, jak sobie dzisiaj sprawdzaliśmy to. Tak, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tygodni wzrostów tak naprawdę było. To bardzo rzadko się zdarza coś takiego. No i teraz, no ciekawe. Zobaczymy. Znowu jesteśmy w bardzo dziwnym miejscu. Niestety w tym momencie dużo wskazuje na to, że jednak nie. Że jednak będzie lipa. Z tego względu, że zobaczcie, odbiliśmy się od tej strefy właśnie 107. No i teraz może będzie lipa, to jest za dużo powiedziane, żeby znowu nie było, że jestem pewny swoich wypowiedzi, bo w tradingu pewność to jest oddzielna <laughs> kwestia. Ciężko jest być pewnym na niepewnym rynku. W każdym razie, no teraz myślę, że bardzo ważną strefą jest te 101 tysięcy do 100 tysięcy nawet. Jeżeli my to przebijemy, no to my spadniemy po prostu. Spadniemy niżej i zobaczymy, które strefy wejdą tutaj pod uwagę. Szczerze mówiąc, myślałem, że my tutaj przebijemy to mocniej, że będzie prąd, że wiecie, my uderzymy w to ATH, polecimy sobie spokojnie wyżej, nie? Bardziej się spodziewałem czegoś takiego. Na razie mamy dosyć Słuchajcie, jeszcze dwa fajne wydarzenia, ogłoszenia. Pierwsza sprawa to w czwartek o 19 będę na Space'ie od Cashify, na którym będziemy rozmawiać właśnie o rynku. Czy to już właśnie dalej kontynuacja hossy, czy wręcz przeciwnie. Myślę, że będzie ciekawy materiał, więc zapraszam. Pamiętajcie o realizacji zysków. Myślę, że to nigdy nikomu nie zaszkodziło. To jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie można zrobić, jeżeli macie te zyski. No i generalnie polecam Wam kantory Cashify po raz kolejny, najlepsze miejsce do zakupu i wymiany kryptowalut. I drugie już ogłoszenie, no to Bitunix, czyli giełda, z którą od ostatniego czasu współpracujemy. Tutaj macie link do rejestracji i są, słuchajcie, bonusy dla nowych osób. To, o czym mówiłem już wielokrotnie. Giełda Bitunix rozdaje bonusy. Można zgarnąć bardzo fajne środki dodatkowo. I tak korzystacie z giełd, i tak, ta jest w miarę nowa, wchodzi dopiero, więc rozdaje, można powiedzieć, kasę dla nowych użytkowników. Tym bardziej warto skorzystać. Pozdrawiam. No na ten moment mieliśmy odbicie. Dobiliśmy tu i spadliśmy i teraz zobaczymy. Tutaj ja uważam, że to będzie dosyć ważny poziom. Jeżeli my go sforsujemy i zrobimy coś takiego, no to będzie to mogło wyglądać źle. Dużo ludzi mówiło, że tym razem Sell in May and Go Away się nie wydarzy, że tym razem będzie inaczej. Zobaczymy tak naprawdę. Jeszcze jest za wcześnie, żeby coś powiedzieć, bo na moment, gdy ja to dla Was nagrywam, my mamy 19 maja, to jest 2/3 maja za nami, ale umówmy się, te 10 dni, ten tydzień w krypto to jest bardzo długo i przez tydzień w krypto może się bardzo dużo wydarzyć. Ja w tym momencie jestem, szczerze mówiąc, bez pozycji, nie? Nie czuję żadnego biasu, nie czuję żadnej swojej przewagi w tym momencie, więc nie podejmuję bezsensownych ruchów na zasadzie, a może wejdzie, bo ja uważam, że podejmując takie ruchy, to równie dobrze można sobie rzucić monetą, nie? A wypadnie orzeł to long, wypadnie reszka to short, no i tak też można grać. Myślę, że skuteczność mogłaby nawet wcale nie być taka tragiczna. W każdym razie tutaj, no, na ten moment czekam, obserwuję, przynajmniej z dużych interwałów i zobaczymy, co się wydarzy. Przejdźmy sobie do Ethereum, bo Ethereum nas w ostatnim czasie bardzo fajnie zaskoczyło. Miało tutaj turbo fajny rajdzik do góry. No i na ten moment tak, dla mnie ważna była ta strefa. 2800, 2900, bo to była taka strefa, bym powiedział, mega potwierdzenia już zmiany trendu, nie? Z tych wyższych interwałów, zobaczcie. Takiego, dobra, tutaj już była ta zmiana trendu, możemy sobie nawet to narysować. Ją było widać, widoczna była ta zmiana trendu, nie? Mniej więcej gdzieś tutaj. Tylko to było już by takie, wiecie, takie naprawdę, naprawdę wow, sforsowanie tej dużej strefy. No to się nie wydarzyło, przynajmniej na razie. Zobaczymy. Liczyłem na dobicie do tych 3000. Wprawdzie zamknąłem większość longów pozamykałem. Widzieliście, bo to na żywo pokazywałem, więc nie będę do tego wracał. Ale liczyłem na dobicie tych 3000 i ewentualnie wtedy jakieś zawrotki, jakieś takie rzeczy. No to się też nie wydarzyło. Nie? Mieliśmy to podbicie mocne, bardzo duży ruch na Ethereum.
No i koniec prądu tak naprawdę. Na razie zatrzymaliśmy się na strefie 2300. Spadliśmy na nią chyba dzisiaj w nocy, jeśli się nie mylę. Tak, 22 w niedzielę. 2300 tam z groszami. No i zobaczymy, co dalej. W moim mniemaniu tutaj będzie dosyć ważny próg ten 2100, 2000, z tego względu, że 2000 to jest taka psychologiczna bariera. Jeżeli my tutaj zlecimy i to przebijemy, no to będzie bardzo źle. Jeżeli w ogóle tutaj będę się zastanawiał nad longiem, bo jeżeli my tutaj zawrócimy do tej strefy, jeszcze będziemy stąd chcieli wychodzić, no to jest jeszcze bardzo, bardzo ciekawie i to mogą być również bardzo fajne miejsca do zawarcia pozycji. Na ten moment, no tak jak przy Bitcoinie, nie robię nic, czekam. Mój spot, który trzymam od bardzo dawna, bo mi dużo ludzi mówiło, że sprzedanie altów w tamtym momencie było złym ruchem, no to właśnie dlatego zostawiłem sobie Ethera w razie jakby oni mieli rację, no i nie mieli racji, bo mimo tych pięknych wzrostów, mimo tego, że Bitcoin doleciał nam prawie do ATH, no to Ethereum ma daleko do ATH to w ogóle, a daleko nawet do tych grudniowych, by tam tak powiem, high, gdzie grudniowy high do ATH też miał daleko, nie? Więc na razie ten ruch nie był zbyt mądry, ale jeśli chodziło o posiadanie altów, no to był jedyny sensowny, jaki mi wtedy przyszedł do głowy. W przypadku innych altów weźmy sobie losowe Ondo. Ondo akurat jest spoko gdzieś tam fundamentalnie, o ile można mówić o fundamentach w krypto, no to do grudniowych tutaj, prawda, highów to jest jeszcze ponad 50%, ponad razy 2. Szczerze mówiąc, Ondo bardzo mało odbiło, nie? Bo od dołka, gdzie dołek na Ondo był 68%, to ono odbiło do, jak sobie tak spojrzymy, ono odbiło 60% do góry, gdzie to mocny coin, powiedzmy fundamentalny, zakładam, że ktoś wierzy w fundamenty w krypto, ja średnio wierzę, no to w tym momencie jesteśmy znowu na 20% spadku. No i zobaczcie, jak w ogóle ten słupek tutaj wygląda. Wszystko jest na czerwono, wygląda to brutalnie. Cieszę się, że tego nie mam. No i takie są po prostu, słuchajcie, moi drodzy, na ten moment realia. Solana trochę tutaj, myślałem, że Solana sobie lepiej poradzi. Niestety nie poradziła sobie lepiej. Od 180 była nawrotka, przy 175 myślałem, że coś tutaj może ten, ale nie. Z perspektywy takiej długoterminowej, no to wygląda to trochę takie coś takiego, ale myślę, że dużo nam pokażą następne dni. I tak naprawdę zbliżamy się do bardzo interesującego momentu, bo ja uważam, że jeżeli... Zwróćcie uwagę, żeby to wybrzmiało, bo ja w tym filmie nie wiem tak naprawdę, co się wydarzy i daję Wam różne scenariusze. Tak? Na ten moment znowu troszeczkę bardziej mi na spadkowy, ale nie jestem tego pewny, dlatego nie zawieram żadnych pozycji.
Ale jeżeli się wydarzy scenariusz spadkowy, to uważam, że to zarżnie bardzo dużo ludzi. Jeżeli coś takiego się, zresztą mówiłem to już wcześniej, jeżeli coś takiego się wydarzy, no to myślę, że wiele osób już odejdzie od tego rynku i nie wróci, nie? Bo to będzie tak obciążające psychicznie, że się nie będzie chciało na to patrzeć. I wcale się nie dziwię, słuchajcie, więc na to uważajcie po prostu, nie? Bo to jest scenariusz, który się może wydarzyć, nie musi, ale no jest mega bolesny, mega trudny i mega też popieprzony, więc mam nadzieję, że to się nie wydarzy, ale też jeżeli jesteście w pozycjach, to miejcie to z tyłu głowy, uważajcie po prostu, nie? Bo różnie może być. Z tego momentu nie wiemy, będą kluczowe poziomy OT. Zobaczymy po Stanach, teraz jest godzina 13:40, wy pewnie za chwilę około 14 będziecie to oglądać, więc myślę, że kluczowe będzie otwarcie Stanów, ale też dostajemy dane z rynku, że Stany, no właśnie, indeksy też zaczynają coś tam krwawić, że Stany nie mają się niby najlepiej, że w ogóle tutaj jakaś luka się pojawiła cenowa. No ta luka cenowa to akurat dobrze, bo otworzy się pewnie, będą tą lukę chcieli zamknąć, nie? Tylko ta luka jest mała dosyć. Mówi się o tym, że Stany, no właśnie, że Stany w tym momencie już gdzieś tam, no że będą krwawić po prostu, tak? No to skracając tą wypowiedź, te indeksy też już są napompowane trochę, mocno tutaj dobiły do góry, więc zobaczymy, nie? No jakaś korekta też jest możliwa. Korekta na indeksach, no to będzie korekta na Bitcoinie, o ile Bitcoin się jeszcze trzyma w miarę mocno, o tyle alty w piekle i będą jeszcze poniżej piekła, także no i ciekawe, jak wtedy sobie poradzi Ethereum, które miało piękny tutaj zjazd. Żałuję trochę, że spota, ale spota i tak bym zrealizował na minusie chyba, chociaż nie, chyba nie, więc raczej bez sensu. Potrzymam sobie to, nie? Ale generalnie dobrze, że te longi pozamykałem. Longi zamknąłem gdzieś tutaj. 550 to na filmach jest, można sobie przewinąć. Trochę jeszcze wtedy, mniej więcej w tych okolicach, trochę wtedy jeszcze poszło do góry i zawróciło, nie? Więc na ten moment jestem zadowolony. I elegancko. Jeśli chodzi o inne coiny, Bera to w ogóle już przebiła 3 dolary od góry. Znowu jest w okolicach swojego all-time low. Tao wbrew pozorom się trzyma bardzo mocno. Nie? Tao pokazuje siłę i Tao to jest w ogóle coin, który warto znowu brać pod uwagę na ewentualnym odbiciu, bo Tao sobie bardzo ciekawie tutaj poczynia. Bardzo mocny ruch do góry, chyba największy, większy niż Solana. Podobny jak Solana i podobny jak Ethereum. Bardzo fajny tutaj rajd. No generalnie te coiny, może dlatego, że na nie patrzę, ale gdzieś tam bardzo mocno tutaj widzę, że one dominowały. BNB to raczej no, wygląda trochę jak stablecoin. No, tak, no nie ma aż takich gwałtownych ruchów jak koledzy. Ton to w ogóle też nie ma za sobą, ostatnio nie ma za sobą łatwego okresu. ZRO, które jeszcze tak niedawno było też hypowane, znaczy niedawno, no rok temu, poniżej oczekiwań, też tutaj może nie w all time low, bo do all time low jeszcze trochę ma, ale bardzo nisko, nie? Zakładając, że szczyt był 7,5, to mamy 2,5, więc Minus 70% od szczytu to nie jest nic zadowalającego. No altów nie ma sensu analizować, bo one grają, no inaczej, tańczą tak jak Bitcoin zagra i jak jest jakaś korekta, to lecą dużo mocniej. Tak samo jak memcoiny, tutaj już w ogóle na memach jest, no jest hardkorowo, nie? Także moi drodzy, tak to wygląda. Czekamy na otwarcie Stanów, taka poranna odprawa, poranna, około 14. Ja na ten moment nie robię nic, z tego względu, że najbliższe ruchy mogą być gdzieś tam bardzo takie nieoczywiste. Ja nie lubię tego okresu wakacyjnego, bo to jest zawsze okres taki na krypto napięty, brutalny, ciężko to grać, zresztą widzimy, co tu się dzieje. Bitcoin na ATH, ATH nie, no dotknął, odpadł od tego ATH, reszta od razu, rekt praktycznie. Bardzo takie to jest szalone wszystko, nie? Więc no na razie czekam, jak przebijemy tą strefę, będę się zastanawiał nad ewentualnym jakimś tam długoterminowym shortem, pomyślimy co dalej. Z tym Was zostawiam. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie i widzimy się jak zwykle jutro pewnie w kolejnym odcinku Tajemnic Kryptowalut. Cześć!